Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj 100 dni w Minecraft Hardcore. Film jest podzielony na segmenty, na rozdziały, więc jeżeli kogoś nie interesuje wstęp, to sobie przewincie na dole tam do rozgrywki. Ale polecam zostać tutaj na wstępie, bo będzie tutaj kilka ważnych informacji. Pierwsza informacja jest to, że żeby kolejny odcinek z 100 dni, czyli w sumie właśnie kontynuacja, czyli 200 dni w Minecraft Hardcore się ukazała, to musi pod tym odcinkiem być 50 łapek w górę. Wiem, że to jest duży cel na mój kanał, ale tyle godzin, ile się przy takich odcinkach spędza, przy samej rozgrywce, później przy montażu, to naprawdę powinno być według mnie docenione właśnie łapkami w górę. Również zachęcam do subskrypcji kanału, pomóżcie mi wbić 1000 subskrypcji, brakuje już niewiele, więc jeżeli ktoś ogląda, nie subskrybuje, a podoba mu się film, podoba mu się tego typu content, może sobie obczaić, coś innego nagrywam, to zostawcie suba na kanale. Zachęcam bardzo serdecznie i lukajcie w opis, bo tam są wszystkie socjalki moje, social media, plus wszystkie poradniki do wszystkich farm, których używałem w tych 100 dniach, co były teraz. Tak generalnie takie info, jakby ktoś się pytał, co się stało z tamtym save'em w 100 dniach w Minecraft Hardcore, to po prostu przy graniu właśnie od 100 dni do 200, tą właśnie sekwencję zacząłem grać już, wysadziłem się łóżkiem w netherze, kopiąc netherite, więc jeżeli ktoś to by się interesował, to to się właśnie stało z tym save'em. Dla osób, które pominęły wstęp, od razu mówię, że 50 łapek w górę i dopiero będzie kolejna część właśnie z Minecraft Hardcore'a, więc strzelcie łapę i pomóżcie mi wbić 1000 subskrypcji, więc zostawcie subskrypcję, jeżeli ktoś nie subskrybuje. Najlepiej z dzwonem, a my lecimy. Jak widzicie, pierwszy dzień, czyli standardowo drzewo, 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 patyki oraz crafting, drewniany kilof, wkopujemy się pod ziemię, kopiemy stone'a, robimy sobie cobblestone'owy kilof, znaczy kamienny w sumie i znalazłem żelazo, bardzo fartownie. Przetopiłem je w piecu, który zrobiłem właśnie. Kopię troszkę więcej drzewa, zawsze się przyda. Walę się z żelaźniakiem, zawsze darmowe żelazo. No i 4 sztuki, nice. Zrobiłem sobie właśnie z tego żelaza wykopanego i z golema narzędzia, wiaderko i sianokosy, rabowanie, sianokosy, rabowanie, sianokosy i wyszedłem z wioski. I wyszedłem z tej wioski, patrzę daleko, kolejna wioska, tarcza, chlebek, rabowanie, rabowanie, łóżko, golem, sianokosy i korzystałem z gościnności villagera, się u niego przespałem. Dzień numer 2, wychodzę z wioski. W sumie, tak właściwie, to na pustyni znalazłem sobie trzcinę. Patrzę, kolejna wioska, tym razem równinna. W niej również rabowanie, golemowanie i jestem teraz w miejscu, gdzie są 3 wioski, czyli właśnie pustynna, ta plainsowa i akacjowa, więc całkiem fajne miejsce. Ogólnie wróciłem na respawn, tu gdzie się zrespiliśmy i zrobiłem taki sobie jakby nasz obóz, szybkie sortowanie ekwipunku i zasadziłem trzcinę, którą zebrałem na pustyni. Tak to wyglądało w sumie, dość dużo tego. Pod moim domem znalazłem sieć jaskiń, gdzie tak właściwie wykopałem żelazo, żelazo, trochę węgla również było. I postanowiłem, że tutaj sobie zrobię taką naszą, powiedzmy, farmę z tych rzeczy, które właśnie zebrałem z wiosek w sumie. Zrobiło się trochę ciemno, więc musiałem po prostu iść spać, więc spanko.
I kolejnego dnia czekało na nas kilka podstawowych rzeczy, jak właśnie dokończenie tej farmy, czyli zasadzenie wszystkiego, ścięcie troszkę drzewa oraz zrobienie pochodni właśnie z tego drzewa, żeby się do tych jaskiń wpierdzielić, wykopać tutaj trochę właśnie żelaza, pokonać zombiaka, naszego pierwszego przeciwnika tak właściwie, i zdobyliśmy Monster Hunter, ta jest. I tu tak samo szkielet był, ale w sumie poradziłem sobie z nim bez problemu i w sumie wrzuciłem żelazo do piecyka, no i kolejny raz spanko. Jak widzicie, full żelazny secik na moim ciele, zrobiłem dużo kilofów i się, że tak powiem, tutaj obok mojej farmy wkopałem w ziemię, żeby zrobić naszą jaskinię. I zacząłem sobie kopać, kopsać, kopsać. Wszystko spoko, znalazłem kilka jaskiń, wiadomo, przelutowane jaskinie i jak widzicie znalazłem moje pierwsze diamenty, więc bardzo fajnie. Jestem teraz bogaty, yeah. Po wyjściu z kopalni zastałem bardzo miłego kolegę i nie miał nic fajnego, więc postanowiłem, że go po prostu pogłaskam. Jego i jego kolegów. Nice. Następnie krówki do mojej nieudolnej krowiarki i zbieranie trzciny cukrowej, po to, by po prostu powiększyć naszą plantację. I teraz wygląda ona tak, całkiem dużo. Dzień szósty był to dzień, w którym postanowiłem, że coś wybuduję i był to po prostu magazyn. Budowałem go głównie właśnie z drewna i z cobblestone'owych schodków i wyglądało to mniej więcej tak. Całkiem nice. Następnie po całym dniu pracy spanko. Znowu moja niedziałająca krowiarka, <laughs> można powiedzieć. Budowanie podłogi w magazynie. Potem ścinanie drewienka, by mi po prostu nie zabrakło przy budowaniu magazynu. Znowu moja gówniana krowiarka, <laughs> która nie działa. I tutaj oświetlenie terenu, bo już jest ciemno, więc w sumie przydałoby się oświetlić teren, żeby nie respić potwory. Spanko oczywiście. Skrzyneczki. Wygląda to jakoś tak.
Eluwina jeśniary, co tam?
Ścinanie drewienka, bo drewna w sumie nigdy za dużo. Plony naszej pięknej farmy, piękniusiej farmy. Magazyn teraz prezentuje się mniej więcej tak. Spanko, pochodnie i wpierdzielamy się do cave'ów. Ja sobie tutaj chillowałem bombę, kopałem se węgiel i to był cave, który był dla mnie bardzo groźny. Po pierwsze, gravel mi na łeb spadł, gruz jakiś kurde na łeb mi spadł, później jakiś chłop, jakiś menel mi się wpierdziela w ogóle, mówi mi siemanu. Później kolejny taki sam, później spotykam jakiegoś szkieleta, a później się kopię i patrzę, o kurde, diamenty, yo. Po wyjściu z kopalni po prostu postanowiłem, że zbiorę sobie tę moją trzcinę cukrową. Mniej więcej tyle jej było z jednego zbioru. I moja nieudolna krowiarka znowu. I postanowiłem w końcu, że mówię, dobra, rozpierdzielę cię i tyle. Wykopałem drugi w dół, którym będzie po prostu zagroda dla moich owieczek. Przepięknie razem wyglądacie. Spanko i w nowym dniu czekało mnie wejść do cave'ów, by po prostu wykopać sobie, że tak powiem, obsydian. Obsydian oczywiście potrzebny do portalu Netheru, który sobie wybudowałem, odpaliłem oczywiście, wszedłem do piekła i ja miałem takie, ja pierdzielę, jaki gówniany nether, miałem najgorszy typ portalu, czyli właśnie latający portal, <laughs> miałem w powietrzu portal, ale przynajmniej twierdza, więc przynajmniej tyle dobrego w tym wszystkim. <laughs> Stworzyłem sobie enchant i zenchantowałem sobie wszystko w tym enchancie na pierwszy level, na prostu na Protection 1 najczęściej to było. Poszedłem na wyprawę pokrowy, przespałem się u kogoś w domku, bo czemu nie? I poszedłem sobie na wyprawę, znalazłem jedną wioskę przy bagnach. Później jak już wylutowałem, patrzę, druga wioska akacjowa, patrzę portal, a za portalem kolejna wioska plainsowa, więc bardzo dużo właśnie było wiosek tutaj w okolicy. Lód w skrzynce średni, ale bloki złota zawsze spoko. Idąc dalej, po prostu zacząłem tą pustyną, aby nie wiem, to, no wiecie, o co chodzi. Lód też średni, ale no why not w sumie. W tej wiosce akacjowej się przespałem. Chłop, co mi po twarzy chodził podczas snu. Wychodząc z tej wioski zobaczyłem Pillager Outpost. W sumie ci panowie nie byli dla mnie zbyt mili, ale na szczęście gonili mnie trochę właśnie, ale na szczęście udało mi się uciec dzięki tej rzece, bo oni bardzo wolno pływają, więc przynajmniej tyle. Wróciłem sobie do domku z takim lutem, moje nieudolne wiadro i spanko. A tego dnia czekał na mnie kolejny dzień głaskania króweczek. Bardzo je lubię głaskać. Znalazłem również osiołki, więc fajnie. I portal, kolejny portal. Lód w skrzynce znowu średni, ale zawsze spoko, bo bloki złota, prawda? Zawsze to spoko według mnie, <laughs> by mieć bloki złota. I stoczyłem pojedynek z wiedźmą. Zbieranie plonów! Krowy! I dnia w sumie 17 zacząłem kopać diamenty metodą na glinę. Na glinę miałem właśnie obok bagna, więc się to było bardzo łatwe. Jedyne, co mogę powiedzieć, że ta metoda działa, bo dzięki tej metodzie wykopałem bardzo dużo diamentów, nawet znalazłem przypadkowo spawner zombiaków i wykopałem 35 diamentów, więc całkiem fajna ilość. No widzicie, znowu krówki, trzcina, spanko i tego dnia w sumie zacząłem projekt sprowadzania villagerów do jakiegoś własnego budynku. No i mam teraz, widzicie, tutaj dwóch wieśniaków. Następnym krokiem było wybudowanie coś dla nich i taka chatka powstała w sumie. Siemano, co tam u was, siemano. No i co? Golenie owieczek, żeby mieć tam łóżeczka. I tutaj stawianie łóżeczek. Dawania im ziemniaków, kartofli, pyrów, ziemiorów. No i co? Chciałem zrobić to na 30 level enchant. Nie wiem po co, czemu, nie wiem czemu w takim miejscu dziwnym. No ale zrobiłem sobie taki enchant, w sumie nie wiem po co, ale mam 30 level, wow, ale super. Poszedłem do Netheru, postanowiłem, że dzisiaj jest dzień, w którym dobra, lecę do Netheru i poleciałem. Wybudowałem sobie pierwszy most na tę magmę i drugi most w stronę bardziej tego spaczonego lasu. I będę właśnie w tym spaczonym lesie, dobudując się do niego, miałem takiego glitcha, przez którego w ogóle prawie zginąłem, takiego laga Minecrafta, nie wiem, co się stało. Bardzo się wystraszyłem, bo myślałem, że z tej lawy spadnę. Na szczęście nic się nie stało i dobudowałem się. Dobudowałem się i tam zgłębiając się patrzę, druga twierdza, która w sumie jest bardziej otwarta, więc raczej z niej skorzystamy w przyszłości.
Po powrocie oczywiście spanko i w tym dniu postanowiłem, że dobra, muszę zrobić w końcu tę ekspiarkę zombiaków, bo mam spawner, więc czemu nie? Po drodze znalazłem, wiecie, tutaj portal, ten taki ruiny portalu, a w nim gold bloki i znalazłem również morze kelpy ogólnie. I to jakby bazę tych, no tych, to się nazywa się chyba, no takie, co się utopili, topielce, o, topielców, tak jest, topielców. Jeden miał trident, który mnie dość dobrze obił ten trident, ale go zabiłem i sam ten trident nie wyleciał mi z niego, więc szkoda. Spanko. I co? Wlatujemy, rozkopujemy to i robimy sobie trochę ekspiareczkę, idziemy do góry, patrzę, o, siema glutes. Spanko, wchodzę, mówię, siemano wieśniaki. I takie miałem, co? Gdzie są moje wieśniaki? I musiałem od nowa ich sprowadzać. Jeden wieśniak, drugi wieśniak, no i tyle. Wbijam znowu na dół, buduję znowu ekspiarkę, wychodzę, jest noc, spanko. Wchodzę, buduję ekspiarkę, spanko. Buduję ekspiarkę, spanko. Może nie była to idealna ekspiarka, ale tak szczerze to była to spoko w sumie, spoko źródło expa według mnie, bo zawsze mogło być gorzej, mi się wydaje. Więc git. I tak właśnie spędziłem dość dużo dni na tym właśnie expieniu, enchantowaniu sobie różnych rzeczy, właśnie tych rzeczy armora i tak dalej. Po to, by dnia, tutaj zaraz się pokażę, 40 już mieć cały taki powiedzmy już fajny secik zrobiony. Fajny secik, taki, który mnie obroni przed damage'em i tak dalej, więc możemy ten żelazny ściągnąć i założyć diamentowy. Więc już teraz czuję się o wiele bezpieczniejszy. Spanko, króweczki, plony, o, siemano. Deszcz kartofli, trzcina cukrowa, głaskanie, spanko. Las grzybowy, muchomorek, grzyb, pieczara i spanko. Wchodzę do netheru, a dzisiejszą moją misją netherową jest podbicie tej fortecy. Fortress? Forteca chyba po angielsku. No, wbijam się do siebie oczywiście jak szef. Pierwszy blaze wyjaśniony, tak o. Później wpatrzę, dwa spawnery, biję sobie te blazy jak chcę po prostu. 12 pałek, niczym rasowy speedrunner wychodzę i spanko. Potem postanowiłem, że właśnie powiększę ten budynek wieśniakowy, żeby tam zombiarkę zrobić, zamieniarkę w sumie z villagera z zombiaka, spanko, dalej buduję zombiarkę, jak widzicie. I teraz będzie tutaj, że tak powiem, pan kolega mnie odwiedził. Pogłaskałem go oczywiście, króweczki i noc. Noc, w której szukam zombiaka, który podniesie item, żeby mi nie znikał, do właśnie tej zombiarki. I pierwszy zombiak nie udało się, drugi podniósł item, więc sprowadzę go do mojej zombiarki. I teraz będzie tak zwana robiona kiwka, simenu, kiweczka i chłop zamknięty jak u siebie i spanko. Robimy potki na osłabienie, robimy, żeby one były rzucane.
No i elegancko. Pierwszy eksperymentalny wieśniak jest zamieniony właśnie, widzicie, w zombiaczka. Podaję mu snickersa, żeby przestał gwiazdorzyć. Idę teraz spanko. Ja se robię nową krowiarkę, a patrzę, tu się stałem zombie doktorem. Ja pierdzielę. Patrzę, chłop ma niższe ceny, tako. Nowa krowiarka z poradnika na YouTubie i tym razem ona działa, więc nice. Próbuję znaleźć mending, bo mi się przyda swój mending. Patrzę, jest mending, dzięki. Patrzę, kolejny raz zamienia sobie w zombiaka. Ja mu daję jabłka znowu, w sensie snickersa, przepraszam. Ścinam sobie drzewa. Spanko z moimi kumplami, wieśniakami. Patrzcie, jakieś gówno na kilof mi się zenchantowało. Znowu śpię z villagerami. Zbieram se trzcinę tako. Spanko znowu. Dzisiaj znowu nether, ale dzisiaj z inną misją. Zbieranie pereł. W sumie nie było to jakieś trudne. Dość szybko uporałem się z tym i miałem już nawet 16 pereł. Dzięki temu, że mam blisko w sumie biom. Zrobiłem sobie taki łuk, trochę gówno, ale w sumie wystarczy. I zaczęła się przygoda. Idziemy na endy, tak jest. Rzucam pierwsze oko, idziemy w tą stronę, rzucam drugie w to, trzecie w to, dalej. Po prostu cały czas lecimy, biwakowanie na dworze, wiaderko wyspamione S i jak widzicie, portal pode mną. Zacząłem się wkopywać, wkopuję się. Patrzcie, cave. Creeper? Wybucha creeper i mnie teleportuje do tego, do Strongholda, naprawdę, tak było. Tak było, naprawdę. Patrzę w Strongholdzie w ten, spawner zombie tych pajączków. I patrzę światło w tunelu, a tam ten portal room. No mówię, dobra, jakieś szczury mnie biją. Krety jakieś. Wbijam se raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i raz, dwa, no mi zabrakło, muszę dokraftować. Zrobiłem tu biwak, obóz, żeby sobie ekwipunek oczyścić. No i co? Wpierdzielamy się. Oh, walka nie była łatwa. Trzeba było biegać, strzelać. Tak, strzelać, jeszcze raz trzeba było strzelać. Dużo razy trzeba było ogólnie strzelać. Nawet przez takie kraty trzeba było strzelać. Chłop we mnie pluł jakimś jadem. Już się na niego patrzyłem, znaczy na Endermana się patrzyłem przez przypadek i zaczął mnie bić, ale go wyjaśniłem na szczęście. No i strzelamy i to była ostatnia wieża. I teraz strzelamy do smoka i jak widzicie, take the aim na smoczku. Smok perczuje, smok perczuje, ja pierdzielę, biję go siekierą, raz, wywalił mnie w ogóle, wypluł mnie z tego gniazda. Biję go, biję go, biję go, ja pierdzielę, biję go dalej. Chłop odlatuje i nagle go zabijam, udało się, tak jest. Następnie potem czekało mnie zwiedzanie drugiego endu i po prostu, jak widzicie, rzuciłem perłę, jedną perłę rzuciłem i się zrespił Endermite. Wlatuję sobie do drugiego endu i w poszukiwaniu sobie elytry, głównie elytra była moim celem, właściwie jedynym celem. Zacząłem jedno miasto, ale bez statku, więc ominąłem.
I po kilku miastach takich bez statku znalazłem to jedno jedyne ze statkiem. Wielka batalia z Shulkerem, potem w sumie zacząłem się budować do tego statku, po elytrę głównie. I wykorzystałem to, że Shulkery dają ten efekt lewitacji i po prostu przeleciałem do tego statku. Tak wysoko mnie one wróciły, że musiałem walić takie wiadro, dość ryzykowne, ale walnąłem, więc na luzie. Potki zebrałem, armor, znaczy to jest armor stand, tylko to jest, no potion stand. Kolejny shulker, kolejna batalia. Tym razem mi się oczywiście znowu udało, na szczęście. Bardzo fajny loot ze skrzynka, bo to diamenty, fajna klata i wszystko ogólnie, serio, spoko lucik w tych skrzyneczkach jest. I czekał wielki moment na panią wielką elytrę, tak jest. Jako że zdobyłem tę elytrę, to postanowiłem, że ją wykorzystam i poleciałem po prostu z najwyższego punktu do portalu, szybciej mi dzięki temu zeszło. Szedłem do mojego właśnie takiego endu, wróciłem, tak właśnie zabrałem jeszcze jajko po drodze i wróciłem do domu. Po prostu samo lecę elytrą, o wiele szybciej dzięki temu mi z tym zeszło. I tu bardzo ładny lot zrobiłem, patrzcie, z tego drzewa brzozowego. I tak ładnie tu przeleciałem, bardzo ładnie to wyglądało, patrzcie, tak pomiędzy górami, serio, tak ładnie to wygląda, bardzo tak klimatycznie. Przeleciałem tak ładnie pomiędzy górami i, że tak powiem, wleciałem do mojej bazy, że tak powiem, do mojej bazy wleciałem tak o. W końcu w domu, w końcu w domu i teraz moje trofea i ja na ich tle. Spanko oczywiście, króweczki i czekała mnie w tym dniu właśnie dalsza rozbudowa domu dla villagerów. Oczywiście spanko, następnego dnia są moje efekty mojej pracy, króweczki, plony i zrobienie sobie mendingów. Później enchantowanie sobie klaty, połączenie sobie tej w kowadle, również połączenie elytry, gówniana łopata, nawet fajne kilo, bo fortunka 3. Połączyłem sobie kilof i w tym momencie mam najlepszy kilof mendingiem, Unbreaking 3, fortuna i efficiency, miecz całkiem spoko, mógł być lepszy. I kolejny raz spanko, kolejne krówki i wykorzystałem w praktyce swój właśnie kilof. Wychodzę do góry, kolejny raz króweczki i spanko z moimi kumplami. Dzień 63 jest to dzień wielkich projektów. Zacząłem właśnie robić farmę żelaza, wykopałem taki pokój, spanko, króweczki i wyprowadzenie villagerów z tego domu mojego. Robienie trasy dla nich, żeby mógł przeprowadzić. Kolejny raz spanko. Pierwszy villager już jest w farmie, drugi i trzeci najsik. Do tej układanki brakowało tylko zombiaka. Na szczęście ten zombiak podniósł kwiatka, więc mi się nie zespawnuje i po prostu go zakopałem, żeby się mi nie spalił w dzień. Poszedłem spać. Dobudowałem właśnie tą farmę i mojego zombiaka już mogłem sprowadzić do farmy. No, prowadzę go, prowadzę. Chciałem go zrobić na kiwkę, ale się nie dało na kiwkę zrobić, więc musiałem go siłą wprowadzić do tego miejsca. Wprowadziłem go na siłę, poszedłem spać. Wszedłem, pierwsze efekty już są. Musiałem jeszcze kilka miejsc zabudować, żeby się nie respiły mi te golemy nigdzie tutaj właśnie w ścianach, ale później już było git. Poszedłem znowu spać.
Zobaczyłem gluta, zabiłem creepera, zabiłem gluta. Patrzcie, po jednym dniu awkowania takie efekty tej ekspiarki. Zalałem troszeczkę właśnie ten jeziorko lawy, zebrałem troszkę właśnie tego obsydiana, zrobiłem fajerwery i poleciałem do Strongholda, by połączyć po prostu właśnie Stronghold i moją bazę Netherem. Wszedłem do Strongholda, zrobiłem portal, zrespiłem się, musiałem pierw chwilę ponawigować, gdzie jestem w ogóle, ale zobaczyłem daleko po Optifine mój własny portal, moje własne mosty i zacząłem budować jakąś fajną trasę w miarę bezpieczną do tego miejsca. Jak widzicie, tutaj do góry się budowałem, tutaj w skale się wbudowałem ładnie i w sumie w tym momencie już jest połączone bardzo ładnie moja baza, mój portal Netheru z mojej bazy i portal Netheru w Strongholdzie, więc już w sumie to jest całkiem fajne, całkiem fajna rzecz. Później wszedłem do kopalni, w sumie głównie, żeby pokopać klocki. Klocki do farmy Endermanów, którą również będę robił pierwszy raz. Robię oczywiście wszystkie poradniki, z rzeczy, które właśnie robiłem, są w opisie, więc sobie obczajcie. Widzicie na diamenty przy okazji właśnie kopania, tak fartownie. <laughs> No i golenie moich panienek, owieczek, tutaj jak widzicie kochanie się króweczek, liście, drzewo, znikać muszę, bo się uduszę, albo nie muszę nawet, bo się uduszę. Takie nazwałem sobie name taga dla mojego Endermite'a i już z wszystkimi itemami idę do Endu. W Endzie zabiłem kilka Endermanów właśnie, żeby mógł Endermite'a zrespić. Zrobiłem tak na poradniku, czyli właśnie pierw lawę, potem wodę. Buduję się dwoma stakami liści od głównej wyspy i tak właściwie teraz będą parę dni budowy ekspiarki. Teraz budowa dalej, budowa. Kolejny dzień budowy. Kolejny dzień budowy. I teraz najtrudniejsza rzecz właśnie, czyli Endermite, ale na szczęście tam na dole Endermany same się już jakby wpadały, więc miałem dość dobre źródło właśnie pereł, nawet bez niego, bez tego Endermite'a miałem dość dobre źródło pereł. No i w końcu się udało. Udało się w końcu tego Endermite'a właśnie zrespić i po wykopaniu właśnie tych bloków pomocniczych tak właśnie to wyglądało na górze i taki właśnie efekt, czyli mnóstwo Endermanów i bardzo dużo expa i wszystko jest wow. Bardzo fajnie to działa, widzicie, wbiłem sobie 56 level, tak właściwie chwilę tylko tam byłem, pobiłem te Endermany i po prostu expa już za dużo. Wróciłem do domku, oczywiście spanko, drzewo pozbierałem i zacząłem to właśnie robić projekt budowania lepszego domu dla tych villagerów, żeby ładnie wyglądało. I tak właśnie. Wróciłem na chwilę właśnie do endu jeszcze, po to właśnie wybudować tutaj enchant sobie w tym miejscu. Przy renowacji domu dla villagerów postawiłem na rodzaj drzewa właśnie akacjowy i brzozowy, więc całkiem dziwne połączenie, ale spoko. Ogólnie króweczki jak widać, dalej renowacja domu dla villagerów, dalej renowacja, już w sumie prawie skończona, takie są w miarę efekty, to właśnie wygląda w miarę. Tu sobie wstawiłem drzwi, tak o w sumie. Tutaj troszeczkę teren wyrównuję, żeby to wyglądało trochę lepiej. Glowstone w netherze, bo się przyda w sumie.
Drewno oczywiście również. Tutaj zacząłem schody właśnie kminić jakieś tutaj u mnie, jakieś ścieżki, jakieś takie rzeczy. Tutaj zacząłem oczywiście kminić ścieżkę od mojego domu do domu villagerów. Lampiony dawać to właśnie glowstone'a, po to właśnie był mi głównie glowstone. I w sumie, ostatecznie, tak właśnie wygląda ścieżka. Według mnie spoko, fajny design według mnie, taki prosty, w miarę ładnie to wygląda. Zrobiłem taką ścianę nawet, ścianę z tabliczkami, na której są cele, które będę wykonywać podczas właśnie tych 200 i 300 dni i tam do przodu, do przodu. Takie zapisywać sobie takie cele, co nie? Według mnie spoko. Później leciałem sobie elytrą przez bagno, jakby nigdy nic, po kwiatki głównie w sumie, niebieskie. Patrzę, tutaj domek wiedźmy. Domek wiedźmy, po 91 dniach dowiedziałem się, że domek wiedźmy obok mojej bazy. Nice. W sumie wcześniej tam widzieliście, byłem po kaktusy na pustyni, bo nie powiedziałem. Teraz jestem po te niebieskie kwiatki, czy bagienne. Tu miałem laga Minecrafta, takiego dziwnego, aż w sumie wstawiłem go, w sumie nie wiem czemu, ale wstawiłem go do filmu. Teraz jest noc, na elytrze poleciałem sobie do góry i zacząłem sobie, jak z góry wygląda moja baza. W sumie nic specjalnego, ale tak po prostu z ciekawości. Chciałem zobaczyć, jak to wygląda. Przyleciał do mnie w ogóle Enderman. Nie wiem, co on sobie myślał, ale wyjaśniłem go w sumie. Łatwiutko. I tutaj jak widzicie na ekranie mam teraz te cele na tej tablicy, które będę chciał wypełnić w ciągu 200-300 dni, jak mi się uda, więc jak macie jakieś pomysły, to piszcie komentarze, to dopiszę na tej tablicy. Jakieś cele, jakieś takie wyzwania. Później sobie wróciłem do endu, naprawić narzędzia głównie, plus zrobić sobie specjalny miecz ze Sweeping Edge'em na Endermany te właśnie, na tej ekspiarce, bo słyszałem właśnie, że najlepsza wydajność wtedy właśnie jest, jak ma Sweeping Edge miecz na tej ekspiarce Endermanów. Również zrobiłem sobie właśnie miecz, taki powiedzmy dream miecz, czyli taki wymarzony miecz. Teraz brakuje tylko looting 3 do tego miecza i będzie chyba wtedy taki najlepszy miecz, jaki tylko możliwy może być. Następne dni przawkowałem po prostu na farmie żelaza. Po prostu. Przawkowałem. I tak, można powiedzieć, że już przeżyłem 100 dni Minecraft Hardcore. Tak. Na samym wstępie przypominam, 50 łapek w górę i będzie 200 dni Minecraft Hardcore, więc polecam zostawić łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, pomóżcie mi wbić 1000 subskrypcji. Sorry za awkowanie na sam koniec na tej farmie żelaza, ale wiedziałem, że żadnego progresu nie zrobię, więc postanowiłem, że przeawkuję i będę mógł teraz cały progres zrobić w ciągu tych 200 dni, więc łapeczki zostawiacie, subskrybujcie, w komentarzach piszcie propozycje tych celów, co mogę wypełnić podczas właśnie 200 dni. Ja właśnie tak widzicie, zasnąłem i gdy wstanę, będzie to setny dzień, czyli tak, udało mi się przeżyć 100 dni w Minecraft Hardcore. Żegnam się z wami, dziękuję za oglądanie, elo.